Czujesz, że twoje życie toczy się na autopilocie, reagując bardziej na zewnętrzny hałas niż na swój własny głos? Czy kiedykolwiek czułeś aś się zagubiony a w zgiełku? Ciągły hałas, który pochodzi nie tylko z ulic czy ekranów, ale z wnętrza twojego własnego umysłu? To kakofonia oczekiwań innych, nieustannych porównań, presji na wyniki, na akceptację, na bycie kimś, kim być może w głębi duszy nawet nie chcesz być. Żyjemy w erze wymuszonej ekstrawersji, gdzie cisza wydaje się niewygodna, a spojrzenie do wewnątrz brzmi prawie jak akt buntu. Jesteśmy bombardowani informacjami, opiniami. Powinno się i trzeba. I w tym wirze najważniejsze pytanie zostaje zasypane. Czego tak naprawdę chcę? Kim jestem pod tymi wszystkimi warstwami? To nieustanne poszukiwanie odpowiedzi na zewnątrz, szukanie aplauzu, zewnętrznego kierunku, pochłania cenną energię życiową. To jak próba napełnienia dziurawego kubka. Pędzimy za celami, które nie są nasze, szukamy aprobaty tych, którzy ledwo nas znają i mierzymy się miarami, które nie pasują do naszego prawdziwego wzrostu. Rezultat? Lęk, frustracja, uporczywe uczucie pustki i wrażenie, że ciągle biegniemy, ale nigdy nie docieramy donikąd, co naprawdę ma znaczenie. Jest jednak inna droga. Droga, która nie wymaga megafonów, ani scen, ani aprobaty tłumu. Droga, która zaczyna się od ruchu radykalnie prostego, lecz głęboko transformującego, zwrócenia uwagi do wewnątrz i w tej przestrzeni wewnętrznej kultywowanie ciszy. Nie pustej ciszy czy samotności, ale płodnej ciszy, świętej przestrzeni, gdzie twój własny głos może wreszcie zacząć być słyszany. Kiedy mówimy o skupieniu się na sobie, nie mówimy o egoizmie czy egocentryzmie. Wręcz przeciwnie. Mówimy o samopoznaniu, o odpowiedzialności za własną podróż. To przestanie zlecania swojego szczęścia i poczucia celu na zewnątrz, to zrozumienie, że najbardziej znaczące odpowiedzi, najgłębsza jasność i najbardziej autentyczna siła tkwią w tobie. Postacie takie jak Carl Jung, jeden z pionierów w eksploracji ludzkiej psychiki, wskazywały już na ogromne bogactwo wewnętrznego świata. Nauczył nas o drodze indywiduacji, procesie stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy, odróżnieni od masy, integrując różnorodne części nas samych, włącznie z tymi, które trzymamy w cieniu. I ta podróż niezmiennie wymaga chwil introspekcji, odsunięcia się od zewnętrznego hałasu, abyśmy mogli dialogować z własną duszą. Co dzieje się, gdy ośmielamy się dokonać tej zmiany skupienia? Pierwszą rzeczą jest zmniejszenie mentalnego chaosu. Ten wir konfliktowych myśli, często zaszczepionych przez zewnętrzne głosy, zaczyna tracić na sile. Otwieramy przestrzeń na jasność. Zaczynamy rozróżniać to, co istotne, od tego, co zbędne, to, co karmi naszą duszę, od tego, co nas tylko rozprasza lub wyczerpuje. W tej przestrzeni większego wewnętrznego spokoju nasza intuicja, ta subtelna mądrość, którą wszyscy posiadamy, zaczyna przejawiać się wyraźniej. To jak szept, który można usłyszeć tylko, gdy hałas ustaje. Decyzje, które wcześniej wydawały się złożone lub niemożliwe, zaczynają znajdować bardziej naturalną drogę, bardziej zgodną z naszymi wartościami i naszą najgłębszą prawdą. Zaczynamy nawigować przez życie za pomocą wewnętrznego kompasu, zamiast polegać na mapach rysowanych przez innych. A cisza? Cisza w tym kontekście jest potężnym narzędziem. Nie chodzi tylko o fizyczne milczenie, ale o kultywowanie celowego spokoju.
To praktyka nieodczuwania potrzeby ogłaszania każdego kroku, każdego pomysłu, każdego planu. Dlaczego? Ponieważ często, gdy wystawiamy nasze najbardziej kruche i rodzące się intencje na zewnątrz, poddajemy je pod wiatr opinii innych, wątpliwości, lęków projektowanych przez innych. Ile razy wspaniały pomysł zwiędł, zanim jeszcze rozkwitł, ponieważ podzieliliśmy się nim zbyt wcześnie z kimś, kto, być może z powodu własnych ograniczeń, nie potrafił dostrzec jego potencjału. Strategiczna cisza chroni naszą energię twórczą. Pozwala nam pielęgnować nasze projekty i marzenia w bezpiecznym środowisku, z dala od osądu czy negatywności, dopóki nie nabiorą własnej siły i struktury. To jak chronienie małego płomienia przed wiatrem, dopóki nie stanie się solidnym ogniskiem. To celowe wycofanie się pozwala nam również przetwarzać doświadczenia w głębszy sposób. Zamiast impulsywnie reagować na każdy bodziec, cisza daje nam niezbędną pauzę na obserwację, refleksję i odpowiedź w sposób bardziej świadomy i spójny. Tworzy zdrowy dystans między zewnętrznym wydarzeniem a naszą wewnętrzną reakcją, pozwalając nam wybrać, jak chcemy działać, zamiast być tylko reaktorami na okoliczności. W tej przestrzeni prawdziwa transformacja zaczyna kiełkować, często w sposób dyskretny, prawie niezauważalny na początku, ale z korzeniami, które pogłębiają się dzień po dniu. To ciche kiełkowanie transformacji jest jednym z najpotężniejszych, a być może najbardziej niezrozumianych aspektów tej wewnętrznej podróży. Jesteśmy tak przyzwyczajeni do idei, że zmiana wymaga hałasu, gorączkowego zewnętrznego działania, ogłoszeń i wielkich gestów, że subtelność wewnętrznego wzrostu może przejść niezauważona. Jednak właśnie na tym żyznym gruncie spokoju i skupienia skierowanego do wewnątrz korzenie najtrwalszych i znaczących zmian się wzmacniają. Pomyśl o tym, jak o przygotowywaniu ziemi przed sadzeniem. Nikt nie widzi starannej pracy nawożenia, usuwania kamieni, zapewnienia odpowiedniej wilgotności. To, co świat widzi w końcu, to kwiaty, owoce. W ten sam sposób praca nad samopoznaniem, nad wewnętrznym uzdrowieniem, nad dostrojeniem do własnej prawdy odbywa się w tej intymnej i cichej przestrzeni. Ale dlaczego dokładnie skupienie się na sobie i kultywowanie ciszy sprawia, że wszystko zaczyna się układać na zewnątrz? To nie magia w uproszczonym sensie, lecz naturalna konsekwencja energetycznego i psychologicznego przekierowania, dostosowania. Kiedy rozjaśniasz swój umysł, rozumiesz swoje prawdziwe pragnienia i potrzeby i zaczynasz działać z miejsca większej autentyczności i wewnętrznego spokoju, twoja wibracja się zmienia, twoje wybory się zmieniają, sposób, w jaki prezentujesz się światu, się zmienia. Przestajesz emanować rozpaczą za akceptacją, a zaczynasz promieniować pewnością siebie i klarownością celu. Ta nowa wewnętrzna postawa nieuchronnie zaczyna reorganizować zewnętrzną rzeczywistość. Ludzie i sytuacje, które już nie rezonują z twoją nową częstotliwością, mają tendencję do naturalnego oddalania się, bez wielkich dramatów czy konfliktów. Nowe okazje, bardziej zgodne z tym, kim się stajesz, zaczynają się pojawiać. Relacje stają się zdrowsze, ponieważ zaczynasz ustanawiać jasne granice i komunikować się w sposób bardziej asertywny, oparty na samopoznaniu, a nie na reaktywności. To jak strojenie instrumentu.
Kiedy struny mają odpowiednie napięcie, muzyka płynie harmonijnie. Kiedy jesteś wewnętrznie zestrojony, a twoja interakcja ze światem staje się bardziej płynna i spójna. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że ta droga nie zawsze jest łatwa. Odwrócenie się do wewnątrz może być niewygodne. Cisza może wydawać się ogłuszająca na początku, zwłaszcza jeśli jesteśmy przyzwyczajeni do wypełniania każdej chwili zewnętrznym hałasem lub rozproszeniami. Możemy obawiać się tego, co znajdziemy w tej przestrzeni wewnętrznej, stłumionych emocji, niewygodnych prawd, konieczności wprowadzenia zmian, które nas przerażają. Współczesne społeczeństwo też nie ułatwia. Jesteśmy stale zachęcani do bycia połączonymi, do dzielenia się wszystkim, do natychmiastowego reagowania. Wybór spokoju, wybór nieuczestniczenia w każdej rozmowie, w każdej polemice może być postrzegany jako dziwne lub nawet jako akt izolacji. Jednak kluczowe jest rozróżnienie izolacji od celowej samotności, odosobnienia. Kultywowana samotność to przestrzeń do naładowania, do jasności, do głębokiego połączenia ze sobą. A jak zacząć kroczyć tą drogą, zwłaszcza w zgiełku współczesnego życia? Kluczem jest zacząć od małych kroków, z delikatnością i konsekwencją. Nie chodzi o wycofanie się do jaskini, ale o integrowanie małych wysp spokoju i introspekcji w codziennym życiu. Możesz zacząć od zaledwie 5 minut rano, zanim sięgniesz po telefon, po prostu siedząc w ciszy, obserwując swój oddech, czując swoje ciało. A może kilka minut przed snem, reflektując nad dniem, nie z osądem, ale z ciekawością. Spróbuj robić krótkie przerwy w ciągu dnia, nawet przez 60 sekund, aby odłączyć się od autopilota i po prostu obserwować, co się dzieje wewnątrz i na zewnątrz ciebie. Innym potężnym narzędziem jest dziennik. Pisanie bez filtra, tylko dla siebie, jest niesamowitą formą cichego dialogu. Pomaga organizować myśli, nazywać emocje, rozumieć wzorce zachowań. Nie musi być nic wyszukanego. Kilka linijek o tym, jak się czujesz lub co zajmuje twoją głowę, już robi wielką różnicę. Celowe odłączenie się od cyfrowego szumu również jest kluczowe. Ustaw określone godziny na sprawdzanie maili czy mediów społecznościowych, zamiast być stale dostępnym. Pozwól sobie na chwilę offline, gdzie twoja uwaga może się zwrócić na świat rzeczywisty, na ludzi wokół ciebie lub po prostu na swoje własne myśli i wrażenia bez ciągłej ingerencji powiadomień. Spacer na łonie natury, nawet jeśli jest to w miejskim parku, również jest wspaniałą formą znalezienia tego spokoju i ponownego połączenia się z bardziej organicznym rytmem. Kluczową częścią tego procesu jest nauka sztuki niereagowania. Nie każda prowokacja zasługuje na odpowiedź. Nie z każdą przeciwną opinią trzeba walczyć. Nie każde zaproszenie trzeba przyjąć. Nauka obserwacji, pauzowania i świadomego wyboru, jak i kiedy odpowiedzieć lub nie odpowiedzieć, jest ogromną formą zachowania swojej energii życiowej i utrzymania swojego wewnętrznego spokoju. To nie jest bierność, to moc, to wybór tego, gdzie inwestujesz swoją uwagę i energię. Pamiętaj, to ciągła praktyka, podróż, nie cel ostateczny z certyfikatem oświecenia. Będą dni łatwiejsze i dni bardziej wymagające. Ważna jest intencja i konsekwencja.
Małe działania, powtarzane regularnie, tworzą potężny impet na przestrzeni czasu. To kropla wody, która dzień po dniu drąży skałę. Kultywując tę wewnętrzną podstawę jasności, samoświadomości i spokoju, zaczynasz zauważać, że nie musisz już tak bardzo walczyć przeciwko zewnętrznemu prądowi. Rzeczy naprawdę zaczynają się układać w inny sposób. Nie przez przypadek, ale dlatego, że zmieniłeś centralny element układanki, czyli siebie. Twoja percepcja rzeczywistości się zmienia, a wraz z nią twoje jej doświadczenie. Ta zmiana w twoim doświadczeniu rzeczywistości to uczucie, że rzeczy zaczynają się układać, nie jest zwykłym przypadkiem. Rodzi się właśnie ze spójności praktyk wewnętrznych, które badaliśmy, tego codziennego dostrajania. Dzieje się tak, ponieważ ty, zwracając się do wewnątrz, zasadniczo zmieniasz częstotliwość, na której działasz. Wyobraź sobie radio. Jeśli jesteś zestrojony, A ze stacją pełną zakłóceń i niepokojących wiadomości, odpowiednik zewnętrznego hałasu i szukania akceptacji, to jest muzyka, której doświadczasz. Wykonując pracę wewnętrzną na rozjaśnianiu umysłu, na łączeniu się z własnymi wartościami i kultywowaniu spokoju, subtelnie dostosowujesz pokrętło. Zaczynasz stroić się na bardziej harmonijne częstotliwości, bardziej zgodne z twoją prawdziwą istotą. I naturalnie to, co zaczynasz słyszeć, doświadczenia, ludzie, okazje, które pojawiają się w twoim życiu, zaczyna odzwierciedlać to nowe dostrojenie. Nie chodzi o pasywne myślenie magiczne, gdzie tylko pragniesz, a rzeczy spadają z nieba. Chodzi o aktywne dostrojenie, wyrównanie. Twoja wewnętrzna jasność pozwala na rozpoznawanie okazji, które wcześniej pozostałyby niezauważone. Twoja większa pewność siebie, pielęgnowana wewnętrznie i niezależna od aplauzu, pozwala ci podejmować działania, których wcześniej byś się obawiał, a twoje decyzje zaczynają być kierowane przez wewnętrzną mądrość, a nie przez zewnętrzną presję, co naturalnie prowadzi do bardziej satysfakcjonujących i trwałych rezultatów w dłuższej perspektywie. Przestajesz płynąć pod prąd oczekiwań innych i zaczynasz płynąć z prądem twojego własnego celu. Kluczowym elementem w tym procesie jest rozwój pewnego rodzaju odłączenia czy nieprzywiązania w odniesieniu do natychmiastowych wyników zewnętrznych. Kiedy nasze skupienie jest całkowicie skierowane na posiadanie, mieć sukces, mieć uznanie, mieć idealny związek, generujemy lęk, który paradoksalnie często blokuje sam przepływ, którego pragniemy. Zmieniając skupienie na bycie, bycie bardziej świadomym, bycie bardziej autentycznym, bycie bardziej obecnym w procesie samopoznania i działania w zgodzie, uwalniamy tę presję. Ufać procesowi, jak wspomniano w mądrości, oznacza wykonywanie pracy wewnętrznej z sumiennością i wiarą, wiedząc, że owoce przyjdą we właściwym czasie, jako naturalna konsekwencja tego kultywowania, a nie jako rezultat desperackiej walki. To odłączenie nie jest obojętnością, lecz głębokim zaufaniem we wrodzony porządek rzeczy, kiedy jesteśmy wyrównani. Ponadto przestrzeń stworzona przez ciszę i introspekcję jest niesamowicie płodna dla kreatywności i rozwiązywania problemów. Kiedy umysł jest nieustannie bombardowany informacjami i rozproszeniami, Nie ma miejsca, aby najgłębsze i oryginalne idee mogły się wyłonić. Ciągły hałas myślenia analitycznego i reaktywnego zagłusza subtelniejszy głos intuicji i twórczej nieświadomości. Uspokajając umysł, pozwalamy materiałowi z naszej nieświadomości, gdzie, według Junga, tkwi ogromna mądrość, wypłynąć na powierzchnię. Innowacyjne rozwiązania dla starych problemów, twórcze wglądy dla projektów, głębsze zrozumienie złożonych sytuacji. Wszystko to może wyłonić się spontanicznie w tych chwilach cichej receptywności. To, jak pozwolić wodzie w jeziorze stać w bezruchu, aby muł osad opadł, a jasność wróciła, odsłaniając to, co jest na dnie. Ta wewnętrzna transformacja mocno rezonuje również w naszych relacjach. Kiedy przestajemy szukać u innych wypełnienia naszych własnych pustek czy akceptacji, której sami sobie nie potrafimy dać, dynamika zmienia się radykalnie. Wychodzimy z wzorców współuzależnienia i potrzeby braku na interakcje oparte na współzależności i autentyczności. Z jaśniejszymi granicami określonymi przez samopoznanie zaczynamy przyciągać i kultywować zdrowsze relacje, gdzie istnieje wzajemny szacunek i przestrzeń na to, by każdy mógł być tym, kim jest. Zdolność bycia prawdziwie obecnym z drugim człowiekiem, słuchając bez potrzeby projektowania naszych własnych problemów czy szukania aprobaty, pogłębia połączenie w autentyczny sposób. Paradoksalnie skupiając się na sobie w zdrowy sposób, stajesz się lepszym i bardziej obecnym partnerem przyjacielem łuką czy członkiem inią rodziny. Innym kluczowym aspektem, który wyłania się z tego wewnętrznego zanurzenia, jest zdolność identyfikacji i rozpoczęcia demontażu wzorców autosabotażu. Wielu z nas nosi w sobie ograniczające przekonania i nieświadome zachowania, które uniemożliwiają nam osiągnięcie tego, czego pragniemy, nawet gdy świadomie chcemy czegoś innego. Samoobserwacja kultywowana w ciszy pozwala nam wyprowadzić te wzorce na światło świadomości. Dlaczego zawsze tak reaguję? Skąd pochodzi ten strach? Jakie przekonanie kryje się za tym odwlekaniem? Zadając te pytania i obserwując bez osądu, zaczynamy rozbrajać te automatyczne mechanizmy. Część tego procesu, i tutaj ponownie dotykamy głębi myśli jungowskiej, obejmuje spojrzenie na to, co nazwał cieniem, te części nas samych, których wypieramy, tłumimy lub projektujemy na innych, ponieważ uważamy je za nie do przyjęcia. Złość, zazdrość, strach, niepewność. Zamiast je negować, droga samopoznania zaprasza nas do ich rozpoznania i integracji. Nie chodzi o to, by lubić te części, ale by zrozumieć ich pochodzenie, ich przesłanie i rolę. Nie po to, by się za nie obwiniać, ale by zrozumieć ich przesłania i odzyskać energię psychiczną, która wcześniej była zużywana na tłumienie. Ta integracja paradoksalnie czyni nas bardziej kompletnymi, bardziej autentycznymi i mniej podatnymi na bycie kontrolowanymi przez te nieświadome siły. Przyjmując naszą całość, odzyskujemy ogromną ilość energii psychicznej, która wcześniej była zużywana na tłumienie, i ta energia staje się dostępna dla życia i tworzenia. Wydatnie przyczynia się to do tego, aby wszystko zaczęło się układać, ponieważ przestajemy walczyć ze sobą. Zasadnicze jest jednak podkreślenie potrzeby cierpliwości i zaufania na tej drodze.
Żyjemy w kulturze natychmiastowości, ale głęboka transformacja wewnętrzna nie dzieje się z dnia na dzień. To proces stopniowy, często subtelny, z postępami i cofnięciami. Będą chwile wielkiej jasności i inne chwile zamieszania. Ważne jest utrzymanie intencji, spójna praktyka małych aktów introspekcji i ciszy i ufanie, że praca wewnętrzna, nawet gdy niewidzialna dla zewnętrznych oczu, dokonuje swoich głębokich zmian. Nasiono nie staje się drzewem w tydzień. Ta cierpliwość i zaufanie w procesie zwracania się do wewnątrz nie są jedynie biernym oczekiwaniem. Są żyzną glebą, na której rozkwita kluczowa jakość i głęboko transformująca, prawdziwa wewnętrzna pewność siebie. To rodzaj pewności, który radykalnie różni się od tej, której wielu z nas było uczonych szukać. Zewnętrznej walidacji, akceptacji. Pomyśl o zewnętrznej walidacji jako o tymczasowym rusztowaniu. Może dać nam chwilowy impuls, przyjemne uczucie bycia akceptowanym lub podziwianym, lecz jest fundamentalnie niestabilny. Zależy w całości od czynników poza naszą kontrolą. Nastrój innych, ich opinie, ich kryteria, które mogą zmienić się w każdej chwili. Życie w poszukiwaniu tej walidacji jest jak budowanie domu na ruchomych piaskach oczekiwań innych. Jesteś nieustannie na łasce przypływów i odpływów aprobaty i dezaprobaty, co generuje chroniczny lęk i poczucie, że nigdy nie jesteś wystarczająco dobry, a sam, a w sobie. Zużywa się ogromną energię, próbując zadowolić, prezentować się, zgadywać, czego chcą inni, zamiast kierować tę energię na samopoznanie i autentyczne działanie. Wewnętrzna pewność siebie, z drugiej strony, to solidna struktura domu, budowana cegła po cegle, od wewnątrz. Nie zależy od aplauzu czy zewnętrznego uznania. Rodzi się z rosnącej samoświadomości, którą kultywujesz w introspekcji. Rodzi się z zaczęcia rozumienia własnych wartości, swoich mocnych stron, swoich prawdziwych pasji. Wzmacnia się za każdym razem, gdy działasz zgodnie z tym wewnętrznym zrozumieniem, nawet jeśli jest to w niewielkim stopniu. Każda obietnica, którą spełniasz dla siebie, czy to medytacja przez 5 minut, zakończenie ważnego zadania, czy po prostu odpoczynek, gdy potrzebujesz, jest cegłą dodaną do tej konstrukcji. Fundamentalne dla budowania tej pewności jest rozwój szacunku do samego siebie i pewności siebie. Pochodzi z nauki traktowania siebie z tym samym współczuciem i zrozumieniem, które okazałbyś, abyś dobremu przyjacielowi. Oznacza rozpoznawanie swoich błędów nie jako dowód niekompetencji, ale jako okazję do nauki. Oznacza świętowanie swoich zwycięstw, nawet tych najmniejszych, rozpoznając swój wysiłek i swoje zdolności. Co kluczowe, oznacza działanie pomimo strachu. Idea, że musimy czuć się pewni, zanim zaczniemy działać, jest jednym z największych mitów, które nas paraliżują. W rzeczywistości prawdziwa pewność siebie często jest rezultatem działania, zwłaszcza działania, które nas wyzywa, które wyciąga nas ze strefy komfortu. To jak nauka pływania. Nie pozbywasz się strachu przed wodą, czytając książkę o pływaniu, lecz wchodząc do basenu, nawet z obawą, Każde niepewne pociągnięcie ręką, każde małe zwycięstwo nad początkowym paniką buduje pewność siebie. Strach będzie obecny, wątpliwość może się pojawić, ale kiedy wybierasz działanie mimo to, kierowany przez swoje wewnętrzne przekonanie, przez swoje wartości, przez mały przebłysk swojego celu, nawet jeśli głos strachu jest głośny, pokazujesz sobie, że jesteś zdolny Każdy krok zrobiony ze strachem, ale w zgodzie z twoją prawdą, umacnia fundament twojej pewności siebie. Uczysz się w praktyce, że jesteś bardziej odporny i zdolny niż sobie wyobrażałeś. Aś. Ta pewność siebie zakotwiczona wewnątrz jest tym, co daje nam prawdziwą odporność w obliczu zewnętrznych opinii i presji. Kiedy twoje poczucie wartości pochodzi z wewnątrz, krytyka może nadal kłuć. Oczywiście, jesteśmy ludźmi, ale nie mają mocy, aby zniszczyć twoją wewnętrzną strukturę. Jesteś w stanie ich wysłuchać, może nawet coś z nich wyciągnąć, ale nie pozwalając, by definiowały, kim jesteś, czy odwróciły cię od twojej drogi. Podobnie, pochwały są przyjmowane z wdzięcznością, ale nie stają się powietrzem, którym oddychasz. Nie potrzebujesz już zewnętrznej aprobaty, aby czuć się wartościowym A to jedna z najgłębszych form wolności. To wolność podążania za własnym wewnętrznym kompasem, nawet jeśli wskazuje inny kierunek niż tłum. Tutaj praktyka strategicznej ciszy, o której wspomnieliśmy wcześniej, zyskuje nowy wymiar. Nie tylko chroni nasze rodzące się pomysły, ale także chroni naszą rosnącą wewnętrzną pewność siebie. Kiedy zaczynamy nową podróż, dokonujemy znaczącej zmiany lub rozwijamy nową umiejętność, nasza pewność siebie może być jeszcze krucha. Nadmierne dzielenie się naszymi planami lub szukanie ciągłej informacji zwrotnej z niekwalifikowanych lub negatywnych źródeł może narazić tę wrażliwą pewność siebie na wątpliwości i lęki innych. Cisza w tym sensie działa jako tarcza ochrony. Pozwala ci pracować nad twoimi celami, budować twoją kompetencję i twoją pewność siebie z dala od potencjalnie krytycznych lub zniechęcających spojrzeń, aż poczujesz się bardziej bezpiecznie i ugruntowany, a we własnych zdolnościach. To zapobiega, by energia innych, ich projekcje, ich ograniczenia zanieczyściła twoje pole energetyczne i podkopała twój postęp. Uwolnieni od ciągłej potrzeby walidacji i wzmocnieni tą pewnością, która wypływa z wewnątrz, stajemy się bardziej zdolni do przyjęcia naszej unikalnej i autentycznej ścieżki. Zaczynamy szanować, czcić nasze unikalne talenty, nasze specyficzne pasje, nasze najgłębsze wartości, nawet jeśli nie pasują do konwencjonalnych form sukcesu czy szczęścia. To droga indywiduacji w działaniu, proces stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy, w naszej unikalnej całości. I to w tej przestrzeni autentyczności znajdujemy nie tylko osobistą realizację, ale także nasz najbardziej znaczący wkład w świat. A jak nieustannie wzmacniamy tę strukturę? Wracamy do potężnej prostoty małych, spójnych działań. Pewność siebie nie jest trofeum, które zdobywa się raz na zawsze. Jest jak mięsień, który wymaga regularnego ćwiczenia. Każdy mały codzienny wybór zwrócenia się do wewnątrz, słuchania swojej intuicji, działania z integralnością, praktykowania świadomej ciszy, zrobienia kroku pomimo strachu, wzmacnia ten mięsień. Nie lekceważ siły skumulowanego efektu. Wielkość często tkwi w dyscyplinie małych rzeczy robionych z obecnością i intencją. Szanując ten proces, budujesz dzień po dniu wewnętrzną fortecę, której żadna zewnętrzna burza nie może prawdziwie zachwiać. I to z tej wewnętrznej fortecy, zbudowanej z zaprawy samoświadomości, sumiennej praktyki ciszy i odwagi działania w zgodzie z własną prawdą, wyłania się nowa forma bycia w świecie. Forma, która nie opiera się na ciągłej walce, na impulsywnej reakcji czy na nieustannym poszukiwaniu czegoś zewnętrznego, co by nas uzupełniło. Zamiast tego zaczynamy doświadczać częstszych chwil przepływu, spokoju i głębokiego poczucia celu, które promieniuje z wewnątrz na zewnątrz. Ta podróż, która zaczyna się od prostego, ale niełatwego aktu odwrócenia wzroku od zewnętrznego hałasu i skierowania go na wewnętrzny krajobraz, jest głównym kluczem, który zainspirował myślicieli takich jak Jung i wielu innych mędrców na przestrzeni historii. To uznanie, że wewnętrzny wszechświat nie jest mniej obszerny czy ważny niż zewnętrzny. Wręcz przeciwnie, jest centrum dowodzenia, miejscem, gdzie nasza rzeczywistość jest filtrowana, interpretowana i w dużej mierze tworzona. Koncentrując się na sobie, nie z narcyzmem, lecz ze szczerą intencją samopoznania i uzdrowienia i kultywując niezbędną ciszę, aby usłyszeć własną mądrość, inicjujemy proces alchemiczny. Przekształcamy ołów zamieszania, zależności i strachów w złoto jasności, autonomii i wewnętrznej pewności siebie. W tym stanie większego dostrojenia, wyrównania, życie wydaje się sprzysięgać na naszą korzyść. Nie dlatego, że trudności magicznie znikają, lecz dlatego, że nasza zdolność ich pokonywania się zmienia. Rozwijamy równowagę, spokój ducha, wewnętrzny spokój, który pozwala stawiać czoła wyzwaniom, nie będąc przez nie pochłoniętym ołą. Zaczynamy dostrzegać synchroniczności, te znaczące zbiegi okoliczności, które wydają się nas kierować lub potwierdzać, że jesteśmy na właściwej ścieżce. Okazje, których wcześniej nie widzieliśmy, stają się widoczne. Ludzie, którzy rezonują z naszą podróżą, pojawiają się. Rozwiązania starych problemów wyłaniają się z ciszy. To zewnętrzna manifestacja porządku, który kultywujemy wewnętrznie. To wszystko zaczyna się układać, dzieje się jako naturalna konsekwencja naszej własnej wewnętrznej reorganizacji. Ważne jest jednak przyjęcie ciągłej i niedoskonałej natury tej podróży. Nie szukamy stanu ostatecznego, oświeconej i niezmiennej perfekcji. Jesteśmy istotami ludzkimi w ciągłej ewolucji. Będą dni, gdy zewnętrzny hałas będzie wydawał się głośniejszy, gdy wątpliwość powróci, gdy stare wzorce będą próbowały powrócić. Praktyka polega właśnie na rozpoznawaniu tych chwil bez surowego samoosądzania, głębokim oddychaniu i delikatnie przekierowaniu uwagi do wewnątrz. Jeszcze raz. Chodzi o postęp, nie perfekcję. Chodzi o taniec między naszym centrum a wymaganiami świata, ucząc się utrzymywać równowagę z coraz większą gracją i świadomością. A wpływ tej transformacji nie ogranicza się do naszego indywidualnego doświadczenia. Kiedy osoba zaczyna działać z miejsca większej autentyczności, spokoju i celu, to nieuchronnie tworzy pozytywne fale wokół niej, ku niego. Relacje stają się zdrowsze i bardziej znaczące. Sposób, w jaki wchodzimy w interakcje w pracy, rodzinie, społeczności, zmienia się.
Stajemy się mniej reaktywni, bardziej współczujący, najpierw dla siebie, potem dla innych, bardziej zdolni do przyczyniania się w autentyczny sposób. Uzdrowiając i dostrajając nasz własny wewnętrzny świat, współpracujemy przy uzdrawianiu i dostrajaniu świata zewnętrznego. Życie swoją prawdą, bez względu na to, jak cicha jest Twoja podróż, jest potężnym działaniem, które może zainspirować innych do szukania własnego wewnętrznego światła. Zatem jeśli czujesz się powołany do tej podróży, lub jeśli już w niej jesteś, uszanuj swoją odwagę. Potrzeba odwagi, aby wyłączyć hałas, aby usiąść ze sobą, aby kwestionować status quo i szukać ścieżki bardziej zgodnej z duszą. Pozwól sobie na tę chwilę spokoju. Zaufaj mądrości, która tkwi w tobie, pod warstwami uwarunkowań i oczekiwań. Bądź cierpliwy, a i łagodny, a dla siebie w tym procesie. W istocie przesłanie jest takie. Moc przekształcenia twojego życia, znalezienia spokoju, jasności i celu spoczywa przede wszystkim w tobie. Przekierowując swoją energię z nieustannego poszukiwania zewnętrznej akceptacji na świadome kultywowanie swojego wewnętrznego świata poprzez skupienie na sobie, praktykę płodnej ciszy, rozwój samoświadomości i pewność, która rodzi się z działania w zgodzie, inicjujesz potężny proces. Proces, który cicho, lecz w sposób głęboki i niezaprzeczalny zaczyna reorganizować twoje doświadczenie życiowe, pozwalając, aby elementy się ułożyły w sposób bardziej harmonijny i znaczący. Znajdź swoje centrum, pielęgnuj swój spokój, zaufaj podróży i obserwuj, jak dzieje się transformacja od wewnątrz na zewnątrz. Dziękuję za poświęcenie czasu i uwagi tej refleksji, abyś znalazł jasność, spokój i siłę w swojej własnej wewnętrznej podróży.